Witam Was serdecznie na moim kanale Wędkowanie bez parcia na szkło. Dzisiaj oczywiście Opatowice, oczywiście, oczywiście bez zmian. E, odcinek czterysta dwadzieścia trzy P, Jaz Opatowicki, Most Grunwaldzki, zaraz tam zoo i inne fajne rzeczy. Moje miejsce zajęte, kolega przyjechał parę minut wcześniej, trudno, kto pierwszy, ten lepszy. Pozdrawiam kolegę serdecznie. E, no co, trzydziesty, tak, więc dzisiaj jeszcze próbuję łowić na białą rybę, ale teraz stosuję larpio, larpio, feder, rzeka, tak, także tutaj z domieszką gliny i pinki, lekko zmoczona, nie przemoczona, ale dosyć wilgotna. Chcę, żeby ta zanęta snuła się po dnie. Odrą płynie mnóstwo tego syfu z topoli, zaczepia się na plecionkę, więc trudno się to łowi. E, trzeba czyścić co chwileczkę wędki. Oczywiście, słuchajcie, mam do Was prośbę, zapraszam Was do też jakby obejrzenia mojego kanału T V Historia na luzie. Komary, komary. T V Historia na luzie również na YouTubie. Tam typowo historyczne programy, różnego rodzaju wywiady, ciekawostki historyczne, historyczne, moje spojrzenie na temat historii i wiele, wiele innych takich ciekawostek, nie tylko z Dolnego Śląska, ale przede wszystkim z Dolnego Śląska. Dwie wędeczki, plecionka, nic specjalnego. Jeśli chodzi o wędki najzwyklejsze, mikady, ultrafiolet. Słuchajcie, ja wiem, że są wędki dużo lepsze i wędkarze mają super, super dużo lepsze wędki, tylko ja wychodzę z założenia, że złej baletnicy i rąbek u spódnicy, więc jak ryby nie umiem łowić albo ryby nie biorą, to żebym nie wiem jakie kurwa wędki tutaj z sobą przyciągnął i tak nic z tego nie będzie. Oczywiście zawodni-, zawodnicy mają inne zdanie, to ja mam takie, dlatego nie jestem zawodnikiem. Mam do Was jeszcze jedną prośbę, koledzy. Podejdę, zobaczcie, ja znajduję nad wodą mnóstwo takiej, takiego badziewia. Spójrzcie, to jest plecionka. Plecionka, a na końcu haczyk. Haczyk. Słuchajcie, mam do Was prośbę, koledzy wędkarze. Nad wodą, jak jesteśmy tutaj w tej przyrodzie, żyje setki, a może tysiące małych stworzeń na malutkim kawałku. I taka plecionka dla ptaka, czy nawet dla myszy, jest śmiertelną pułapką, bo jak zwierzak się w to plącze, to umrze. Po prostu zabijacie w ten sposób zwierzęta. Już nie mówię o rybach, ale o innych zwierzakach. Bądźcie na tyle, kurwa, świadomymi wędkarzami, ludźmi, którzy cieszą się z przyrody, którzy tą przyrodę w końcu wykorzystują do tego, żeby odpocząć, żeby takie gówna plecionkowate ze sobą pozbierać. Już jest któryś kawałek, słuchajcie, na tamtym łowisku znalazłem prawie trzydzieści metrów plecionki. Ktoś sobie zrzucił i zostawił.
Prośba, koledzy, no nie róbmy z siebie morderców tych zwierzaków, naprawdę, bo my je zabijamy. Jeżeli my, ja mówię my, bo poczuwam się do braci wędkarskiej. Nie, nie rzucam do tego, tego zdania, że wy wędkarze zostawiacie. Nie, my wędkarze zostawiamy. My, brać wędkarska, zostawiamy takie gówna i to jest chyba nawet gorsze od śmieci. Chociaż śmieci to już nie będę komentował, bo wiadomo jak to jest. Zaczynam łowienie, wędki rzuciłem, bo ciągnie fest mocno na jakiś dwudziesty piąty metr, ale ściąga mi, mam ciężarki sześćdziesiątki i tak ciągnie, więc raczej siedzę na dwudziestym metrze i spokojnie. Jedna to jest e, ochotka, na drugiego mam czerwonego. Zobaczymy, co się będzie działo. Ten film i tak pójdzie, czy będzie się coś działo, czy nic się nie będzie działo, to i tak ten film pójdzie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam do polubienia, subskrybowania. Zaczynamy łowić. Czas najwyższy. Tradycyjnie sonduję dno. Jak widzicie, tutaj pięć pięćdziesiąt i ryb praktycznie nie ma. Przeszło cały odcinek kompletnie. O, i dopiero tutaj się pokazują ryby, ale one się pokazują w dziwnym miejscu, bo pokazują się pod drzewami, pod, jakby pod drugim brzegiem pod drzewami. W nurcie ryby nie było, dopiero tutaj się coś pokazało, że coś pływa. Pewnie kleń albo coś takiego, co zbiera po wierzchu. Nie wiem, czy to widzicie dokładnie, o teraz powinniście widzieć. Jest tej rybki trochę, ale w nurcie ryby w ogóle nie było. Teraz będę podciągał do brzegu. Zobaczymy, czy coś nam pokaże bliżej brzegu. Woda pięć pięćdziesiąt, pięć trzydzieści, to zależy gdzie, czyli normalny taki wysoki stan. Na razie nic. Pewnie się dziwicie, że kije postawiłem w pionie. Słuchajcie, tak płynie ten syf, ja już mówiłem, że taką mam teorię, żeby uniknąć tego czepiania się tego wszystkiego, to postawię i skrócę tą ilość plecionki, która, która jest. To tutaj coś jest przy dnie, tak? pięć czterdzieści, ale przy brzegu. Kolejna tutaj siedzi. Nic wielkiego, ale są bliżej brzegu. I właśnie tam na spokojnej wodzie. Teraz mam branie, jak widzicie. O, muszę położyć, ale na razie nie bierze jakoś szczególnie, no ale zobaczymy. Jest tej ryby trochę tutaj. Dobra, zwinę. Takie, takie pykania. Przy brzegu. Bardziej pewnie bym połowił, słuchajcie, na, na bata albo na spławik. Mogłoby się tak zdarzyć, ale tu przy samym brzegu rybki nie widzę, więc ona jakby tam coś siedzi. Natomiast w nurcie ryby nie widziałem. A tu pod nogami, powiem wam, że czasami pod nogami tutaj były takie dni, szczególnie zimą, Zimą, o, listopad, styczeń, jak przyjeżdżałem na białą rybę, to tutaj przy, przy brzegu na tym trzy siedemdziesiąt to było czerwono od ryby, a wszędzie pustynia. No coś tam na tego czerwonego męczy. No i tak skubie, męczy tego czerwonego, taka jakaś drobnica. Słuchajcie chyba, bo nawet nie może pociągnąć poważnie. Męczy, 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 no. Bardzo delikatne te brania, takie jakby chciał to albo jakiś pisklak mikroskopijny. Nie wiadomo, co z tym fantem zrobić. Aż oczy mrużę. No i nic, i po braniu. A zaraz przerzucę wędki tam, gdzie widziałem sygnały. Być może ryba właśnie tam siedzi. Trzeba sprawdzić, czy sonda mówi prawdę. Zaciąłem to jednak. No i tak jak mówię, proszę. Tygrys. Tygrys po prostu, taki tygrys wziął. No, no bez komentarza. Bez komentarza. Dendrobena czwórka. A tu proszę, taki oto potężny dwanaście centów <laughs> albo piętnaście. Płynie rybeczko, płynie. Niech sobie płynie. Zacięcie i siedzi coś wreszcie, ale to... Słuchajcie, siedziałem tyle godzin, walczyłem z drobnicą taką po dziesięć dwanaście centymetrów i nic więcej się nie chciało dobrać do tych haczyków. No i tutaj też nie mamy chyba nic większego. Co to jest? A. A. To jest to takie podciąganie. Leszczyk trzydzieści centymetrów pierwszy taki wziął. No i się wypiął. To jest to podnoszenie, wiecie, na, na dźwignię, nie? To już nieraz pokazywałem, ale nic specjalnego, więc... Ale pierwszy taki większy leszczyk, tyle godzin przesiedziałem, kolega tam siedział na moim miejscu. No to ładne takie dwie pięćdziesiąteczki wyjął z nurtu. No a mi się niestety nic nie udawało. No i teraz pierwsze, pierwsze branie z dwudziesta czterdzieści. I pierwsze branie czegoś większego, choć no mówię, miał trzydzieści parę centów, no to też bez szału. Cały czas na czerwonego, więc...
I zaczyna się. Statki, stateczki, wycieczki. A było tak pięknie cicho. Będą napiżdżać teraz cały wieczór. Ale może jak będą tak pływać, to może ruszą wodę i, i coś tam się będzie działo. No zobaczymy. To branie. Nie wiem, czy to branie, czy to ta woda się ruszyła. Coś tam siedzi. Coś tam mamy. O, coś. Coś siedzi. O, coś fajnego. Może coś fajniejszego niż przed chwilą, albo jakiś zaczep, albo jakiś pisklak, nie wiem. O, tego syfu mam na żyłce tyle, słuchajcie, że... Nie. No to podnosimy go. Tak jest, kolejna trzydziestka. No ale coś się zaczęło dziać, bo tak było naprawdę, naprawdę słabiuteńko. Leszczyk taki trzydzieści centów. No kolego, nie szarp się, bo śliski. No. Do wody, koleżka. Słuchajcie, wyjąłem. <laughs> Patrzcie. I ryba z przyponem. Zaraz wam pokażę. No. Zaraz wam pokażę, patrzcie. A mówiłem o tych żyłkach i patrzcie, co się, co znalazłem. Wyjąłem leszcza, a tutaj nie wiem, czy to widzicie. O, przyponik. Coś mamy kolejnego. Ale też taki sam, słuchajcie. Koło trzydziestu zapewne. Nic specjalnego. Może ciut większy, ale nie, nie. Nie sądzę, żeby to było coś większego. Już walczę przy brzegu trochę. Zobaczmy. No, długie przypony mam. Nie, same takie. Widzicie, mam, weźmiemy go na dźwignię. Razem krąpik. No i tyle, no. Takież to rybki nam dzisiaj biorą. Fajny, gruby, na żarty, słuchajcie, piękny. Krąpiaczek, no ale, ale nieduży, no.
Haczyk. O! Do wody rybeczko, płyń sobie spokojnie. No jest, no trzeba powiedzieć jest, no ale żebym powiedział, że się tam jestem uchachany tymi <laughs> pisklakami, to nie bardzo, no ale coś się ruszyło przynajmniej. Bo tak to były, no słuchajcie, takie, nie pokazuję wam, nie pokazywałem wam tego i nie będę wam tego pokazywał, bo to tych takich pisklaków to miałem nie wiem ile, trzydzieści albo i więcej, po prostu bez sensu zupełnie. Dobra, rzucamy może, wreszcie przyjdzie coś większego. I kolejny, no ale może jak przepłynie, to, to coś się zadzieje. Zobaczymy. Pięknie, słoneczko zaszło. Woda się zrobiła całkiem taka fajna, słuchajcie. Spokojna. Niebo spokojne, czyste. Odra przepiękna. Widoki są. Nic, tylko żeby rybka brała. Ranko. Coś tam siedzi. Nic wielkiego. Podobny jak tamte, ale tylko łódka zaczęła płynąć i od razu uderzenie. Ale syfu na żyłce znowu. Ach. Coś, o, kolejny krąpik. No krąpik. Krąpik wieczorową porą. Bierze jeden za drugim. No nic specjalnego, jak widzicie, no taki krąpik na dwadzieścia parę centów. Na żartę, a jednak dalej jedzą. Uwielbiam te wieczorne połowy. Kawusia, batonik na deser. Na razie nic się nie dzieje. Jest koło dziesiątej, założyłem świetliki. Kaweczkę sobie wstawiłem i czekam na rybkę. No zobaczymy. Pięknie jest, cisza, spokój, słuchajcie, fantastycznie się łowi. Mam nadzieję, że dzisiaj, że coś większego się uda, bo dzisiaj jest dzień drobnicy. <laughs> Dzień i wieczór drobnicy. Ale nikogo na rybach nie ma, tam jeszcze dwóch gości siedzi. Na tym miejscu, gdzie ja zazwyczaj siedzę, siedział kolega, on pojechał. I zaraz na, na to miejsce przyjechało dwóch chłopaków, ale nie wiem, czy jeszcze są. No zaraz zobaczymy. To wam powiem, czy jeszcze są.
Tak, lampki się świecą, więc jeszcze są. A ja świetliczki rzuciłem, już wam pokazuję, jak to wygląda na wodzie. O, chyba widać dokładnie, jak się świecą. No i pięknie. Woda, zobaczcie, przepiękna, przepiękna woda jest. Ja sobie tutaj siedzę, wędeczki tutaj, świetliczki tutaj. Wszystko pięknie, żeby jeszcze tylko ryba brała. To by było cudownie. No ale na razie fajnie jest. Wędki rzucone, kawka się robi. Na razie łódki nie pływają, ale zaraz się pojawią. Zaraz wam pokażę moją latarkę, jak się zrobi ciemno. Pokażę wam, jaką latarkę. Co prawda do podziemnych wycieczek moich, bo zapraszam was na kanał T V Historia na Luzie. Ale zaraz wam pokażę, jak ona świeci. Tylko niech się zrobi jeszcze troszeczkę bardziej ciemno. Nie, słuchajcie. Chciałem coś fajniejszego. A to kurwa sum. Sum ik. Dlatego tak mi się wydawało. Dobra, muszę znaleźć jakąś latarkę. No tak, ten to przychodzi pora roku. A gdzieś miałem, tu jest. Dobra. No. Słuchajcie, no. Wieczorową porą sumiczek. No nic wielkiego, no ale tak jak wam mówiłem, pokażę wam teraz, jak działa moja latarka. To jest pierwszy poziom, a to jest druga strona Odry. O, nie topesz. A to jest drugi poziom. Widzę, kto tam siedzi. Słuchajcie, na rybach. Że po drugiej stronie to jakby coś się działo, to spadnie z drzewa. Także jest moc. Ja ją używam do poszukiwań podziemnych, ale też no, widzę tutaj ryby, jak zaświecę na wodę, to pod wodą też bardzo fajnie, bo ona też służy do nurkowania, także bardzo fajne światło odbija się. Także nie będę ludziom świecił po oczach. No nic, zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Ale chyba dzisiaj powiem wam, że będzie odcinek odcinek pod tytułem Eee, jak to spędzić wieczór w spokoju bez łowienia ryb? Normalnie nic nie bierze. Ten syf płynie przez Odrę i kompletnie, kompletnie się nic nie dzieje. Same drobiażdżki. Do wieczora tych drobiażdżków, takich mikroskopijnych, też wam mówiłem, było mnóstwo. No teraz ciutkę większe, takie po trzydzieści parę centymetrów, głównie krąpie. Przed chwilą sumik. No ale generalnie lipa. Uciąg jest straszny, a im dalej się rzuci, tym ten syf się na żyłce osadza i to w parę minut po prostu gluty już wiszą. Jeszcze w dzień było jakoś tak spokojnie, nie wiem od czego to zależy, ale teraz jest po prostu koszmarnie. I wszystko płynie, gałęzie, krzaki, worki foliowe. Wszystko się czepia. No ale branek nie ma. Za to pogoda jest piękna. Kawkę sobie wypiłem. Także nie ma co narzekać. No. Dajcie znać, jak gdzieś tam byliście na innych odcinkach Odry, a coś się u was działo, to napiszcie w komentarzach, bo wtedy sobie zmienię ten odcinek, bo na razie ten, jak płynie ten niestety osad z Topoli, to co roku jest ten problem, ale w tym roku to powiem wam jest wybitnie słabo, przynajmniej u mnie. O, tak, żeby było sprawa jasna. Ale dajcie znać, jakbyście coś tam mieli cynka, to nie czajcie się, tylko dajcie info, że tu biorą. dwunasta w nocy, nic się nie dzieje, kompletnie, zero brań. No co więcej, kończę. Dziękuję, że byliście ze mną i polubienia, subskrypcje, komentarze, to wszystko. To wszystko. No i oczywiście zapraszam na mój kanał T V Historia na luzie. Trzymajcie się, składam wędki. Jadę do domu na jakiś kieliszek alkoholu. Cześć.